Paliny taki grzeczny.
Przypominam, że nie rzucamy tym, co na stole.
Ktoś tu moderuje tą dyskusję? Ktoś tu moderuje?
Nie zmarnuj jedzenia.
Dajcie się wypowiedzieć stokrotce, bo on ma coś na tym.
Nie jedzenia.
Dobra.
Pierwsze, niczym nie rzuca. Nie umiesz się zachować, zaraz będziesz wypierdalał.
Kurwa ty, ej weźcie go kurwa ty. Ja pierdolę.
A teraz już się zaczyna, ja pierniczę.
Ochrona nie daje rady chyba, wiesz?
Ale się...
Kurwa, jazda.
Chamski festyn, czas zacząć. Kurtyna!
O kurda! Boże, wy będziecie w parze!
Tomasz Olejnik kontra Robalini.
Ej, życzę wam wspólnej pary,
Ja
Pierdoliłeś chuju na wywiadzie, to masz, śmieciu jebany.
pasowalibyście do siebie, kurwa. Przytulacie się tak, to byście pasowali do siebie.
Jak skończy.
Siadłbyś.
A ty, kurwo, po lewej stronie jebana, która rzuca się w partyzantu.
A, myślałem, że to do mnie.
Będziesz, kurwa, szybciej stąd wyjebany niż tu siedzisz, po pierwsze.
Do mnie mówiłeś?
Po drugie, rzucasz na podwórku, jeżeli będę chciał.
No i co? Ale mogę
O kurwa.
Kurwa i co?
To się najebaczę.
Jebać cię, kurwa.
Ale dopiero zaczynamy, nie?
Kurwa.
Ja dzisiaj jestem grzeczny.
Nie będziecie mnie tu wkurwiać i dajcie mi dojść do słowa, wiesz?
Człowieku.
O!
Nie mów tak głośno, bo Zajebie, kurwa.
A czemu nie?
Będziecie coś tu pierdolić.
Kultura, kurwa,
Zjedz, spokojnie, spokojnie.
Kurwiaj Spokojnie, kurwa.
Ej, czarny, ale kurde, wcześniej...
Sam to jedź, kurwa.
Ej, ej.
Ja mogę zjeść, stary.
Cię brakuje, kurwa.
A ostatnio byłeś ten, bardziej taki, kurde, ruchliwy na wcześniejszej.
Bananów mi brakuje?
Jebać tego wujka samo zło i on tu kurwa głosu nie ma, niech zamknie tą pizdę.
Daj, niech się wypowie.
Pizdę to ty masz między nogami.
Chłopie, kurwa, dziadu, dziadu jebany.
Tak, Chcesz udawać tego, założyłeś okul...
Dawaj kozaka! O, a jak on się napierdala, Boże! To jest moje...
Co kurwa, z partyzanta drugi raz?
Ja wygrywam tego turnieju.
Gdzie ty kurwa jebana masz szacunek jakiś? Co to odpierdalasz?
Słuchaj, to twoje gadki, ty jakiś jesteś pobudzony niezdrowo.
Pobudzony?
Słuchaj, te konferencje to nie wyglądają tak.
Ej, Olejnik, postaw się w końcu.
Jakieś pytania?
Wujek mi się podoba, wujek, króciutko.
Kurwa, wystrzelony to ty jesteś, masz tu kurwa basza i te przypierdol kurwa. Masz kurwa basza, te przypierdol.
A tu masz takie odżywki, też se przypierdol.
Kurwa, ty jesteś jebany.
Dobra.
Jak ty się zachowujesz, kurwa.
Dobra, okej, słuchaj, chciałem coś powiedzieć, tak?
Nie bądź chłopcem do bicia.
Ja...
Jaką ty masz kurwa kulturę, gdzie ty z party...
Posraj się tam.
No kurwa, widzisz co to odpierdalasz? Mówię do ciebie normalnie, gdzie ty mnie z partyzanta drugi raz... Gdzie mnie kurwa drugi raz partyzanta walisz? Czy ty jesteś jebnięty?
Wypierdol mu teraz!
Napijam się kurwa?
Siadaj.
Ja się napijam?
Siadaj, Tomek.
Kurwa, odciągałem go wcześniej, to się tam
Siadaj, Tomek.
Umawiamy się tak, ty najpierw mi walisz liścia, potem ja tobie.
Na liściach on chce, tutaj chyba jemu zajebie, bo siedzi się w ogóle nie...
Najpierw mi zajebiesz, a ja ci oddam, co ty na to?
No i prosto!
Oj, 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 oj!
Nie bijcie się!
Ale to jest Wiekiem.
Nie bijcie się! Ma tu prezes dużo hajsu, podzielita się. Hej, Jowko te! Nie bituj się!
Prowadzący do mnie się
Dobrze, małolat, liścia! Liścia mu małolat, dobrze!
Ale to pizdę!
Liścia.
Jak on się biją!
Teraz ja prowadzę tą kurwa konferencję.
Ale się biją jak kobieta!
Pato, Natan 2-0! Natan 2-0! Natan 2-0!
Zobacz, kurwo!
Jest rzeźba!
Ej, nie!
Daj
Co teraz, kurwa?
Bajcek, jest bajcek!
Tego grubasa ci napierdala!
Cisza, teraz ja mówię.
Teraz wszyscy cisza, w tym momencie wam coś
Magiczny.
Tak, magiczny.
ogłaszam. Na głośniku mam tutaj Sentino i w tym momencie chciałem wam ogłosić, że jedziemy z tą kurwą Nitro. Sentino, przywitaj się tutaj.
On cię olewa.
Ej, kurwa!
Telefon.
Głośnik odpal.
Zaśmiej się jeszcze raz.
Dobra. Ej, ej, chodź!
Ulicznik. Szmato! No dobra, okej.
Niech on przejdzie.
Ej, on się kurwa Malika Montany nasłuchał.
To dzisiaj jest największa patologia. Znaczy, ja się boję wstawać.
Rzucił jedzeniem, wypierdalaj. Ochrona, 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 proszę go zabrać.
Dredziasty właśnie masz karę.
Dredziasty, masz od Tomka
Marnujesz jedzenie?
Ty kurwą!
Ty rzucasz jedzeniem? Ty jesteś pojebany, ty ochroniarz kurwa jesteś.
Ochrona! Prezes wezmą
Ale to jest Natan, to jest Natan 2-0! To jest Natanek 2-0! Jakbym go widział, nie?
Ty ochronę woła.
Dobrze się nauczył.
Czy się wziąłeś, kolego?
Chłopcy, spokojnie.
Zapraszam.
Bo jak się zobaczysz z nim, nie? Prawie wygrałem.
Nie wchodź w nikogo.
Dużo osób, nie? Ale myślę, że ten, Natan 2, nie? Jak na niego patrzę, to...
Słuchaj.
To on aktorzy aktora, nie?
Nie. Za każde słowa o Natanie.
To jest, to jest Ale stary, nie ma sensu.
To chodź, Pazik,
Za każde słowa o Natanie.
Pazik, bo widzę, polubiliście się.
Zrobimy wam
To jest Natan drugi, Lasek.
Tylko młodego trzeba trzymać, bo jakiś nerwany jest.
Lasek!
Wyjeb mu.
Trochę od boku jak hejter, nie?
Zajebaj mu liścia!
Jak hejter trochę.
Daję mu.
Nie,
Jeżeli ja cię wylosuję, to ty dostaniesz. Pierwszy.
Nie, dostaniesz ty.
Proszę.
No zobaczymy.
Dobra, siadamy panowie.
Co to jebana?
Myślę, że to może być jedna z lepszych par, wam powiem. Jakby
Wal go! O! Wal go, kurwa! Nim, no bo jest najlepszy, to z nim się spotkam, chyba logiczne, tak?
Z nim się spotkasz, dobra.
Ale jak ty, chłopak?
No ale w finale, kurwa, są dwie osoby ostatnie, tak?
Przecież nie potrafi.
W łóżku się spotkacie razem. Jak
Z kim myślisz,
Pizdę, kurwa, pedale jebane.
z kim myślisz, że w pierwszej walce się spotkasz?
Z nim, kurwa, bo wydaje mi się, że kurwa ma większą przewagę.
Z nim w pierwszej walce się spotkasz, to ktoś z was przegra.
Nie, w finale mówię, w finale.
Kurwa, ja zadaję proste pytania, dredziasty.
On jest debilem!
Finale.
Kurwa, słuchaj, to zrozumiesz. Z kim myślisz, że w pierwszej walce się spotkasz?
Nie wiem, z jakimiś kurwa, z tymi debilami, kurwa.
Wujek samo zło?
Ze mną?
No nie wiem, kurwa, z kim.
Chodź, wujek samo zło, drodziasty to chodź.
Ze mną?
Bo widzę najbardziej iskrzystą.
Może być ten, kurwa, no niech będzie, kurwa, dobra. Go też można na pizdę przyjebać, no.
On patrzył na wszystkich i wiedział, że nie ma szans i wybrał najgorszy. A, przepraszam, najgorszy to olejnik.
No, się przestraszyłem, kurwa, trzęsę się cały, kurwa, na twój widok.
No właśnie się trzęsiesz, kurwa, debilu.
No zobaczymy, jak będziesz mieć w rękawicy.
O!
Co tu się dzieje?
Ja nie mogę,
Gladiator,
Dobra.
kurwa.
gladiator!
Siadamy, siadamy, siadamy. Siadamy, panowie. Siadaj, siadaj, dredziasty. Siadaj.
Lecą grzmoty, bomby latają.
Łukasz, ciebie bym zapytał, jak myślisz, z kim w pierwszej walce się spotkasz?
A ja wezmę olejniczka.
Z olejnikiem?
Olejnika, no.
W pierwszej walce. To
No tak myślę.
Ej, ej, ej! Poczekajcie chwilę, sekunda, przepraszam. Słuchaj tu, gdzie jest, ty jesteś kamerzysta?
Odwróć się.
To słuchaj, kurwa, mnie uważnie teraz, nie? Dojebałeś gościa, co ma 66 lat niby ponoć. Masz, kurwa...
Dobra. Nie, nie, nie wiem. Dobra, ochronę bym poprosił, żeby zabrała.
Weź, kurwa, zamknij mordę.
Ochrona, proszę, żeby go zabrał.
Wypierdalaj stąd, frajerze.
Dobra. No ja właśnie nie wiem, kto to jest.
To jest głos milczącej większości, mordo.
Tak, zaraz będziesz miał face.
Nie, tylko ty zdajesz sobie sprawę, że zostałem uniewinniony, nie? Czy nie?
Ale ty zdajesz sobie sprawę, w jakich okolicznościach zostałeś. W każdym bądź razie ktoś, kto atakuje starszego człowieka, który ma 60 lat, to dla mnie jest takim samym typem kogoś, kto bije w okulary.
Ale dobrze. Ale dobrze, jeżeli ktoś mnie bije pierwszy, to dlaczego mam mu nie oddać? To co, mam się dać zabić, kurwa, czy co? Według ciebie.
Zabić się, tak. Na pewno człowiek, który ma 66 lat, się zabije.
Ochronę poproszę, żeby tutaj
Ale
Chłopak, który ten.
wyprowadzić panowie.
według ciebie, jak to funkcjonuje?
Żeby tego pana wyprowadzić z sali, skoro tutaj...
No powiedz mi, jak to funkcjonuje, jeżeli ktoś się bije po twarzy, to
Ja nie mogę.
Słuchaj, ale co zrobiłeś przed tą akcją?
masz stać się patrzeć?
No wiesz, przecież ten człowiek nie uderzył cię za nic. Sprowokowałeś starszego człowieka, potem go pobiłeś.
Ale nie, ja nie sprowokowałem.
To jest słabe.
Ale jest wszystko...
Uniewinili cię, okej, ale w
Ale dlaczego?
Dobra, olejnik poczeka, dawać face to face z wujkiem.
oczach wielu ludzi dalej jesteś winny tego, że się rzucałeś do
Kasjo, zrób to.
Ale mogę wiedzieć...
starszych i ty to weź mu strzel z bani za to.
Ale mogę... Kurwa! Ale mogę wiedzieć, dlaczego ty uważasz tak, skoro nie byłeś nawet w tej sytuacji, nie byłeś tam i uważasz tak, bo uważasz tak.
Nie, nie było mnie tak, ale uważam, że do starszych powinien być szacunek. Można się bić na ringu ze starszym, teraz to możesz.
To czyli, to dobrze, to jeżeli starszy ci wiebie, kurwa, na ryj i będzie cię tłuc po ryju, to czyli mówisz szacuneczek, spoko, tu, jeszcze przypierdol mi, tu mi przyjeb, tak?
No słuchaj, wiesz, po chrześcijańsku byłoby nadstawić drugi policzek, ale...
Kamerzysta, ale z kim ty dyskutujesz w ogóle? Masz tutaj olejnika?
Wujek, dawaj do face to face'a.
Zrób i zaraz face to face.
Dawaj. No a kurde, się do niego prujesz, to dawaj, idź do niego teraz. Wujek.
Przyjaciela do wroga.
Coś się zmieniło parę lat temu.
No będziemy się bić.
Będziemy się napierdalać.
Olej, jesteś słaby.
Ale nie wiem, czy
Bardzo, bardzo słaby.
A chociaż coś wygrałeś, Olejnik.
Buziaczka?
Trzymaj.
Dasz buziaczka?
Dobra. Dzięki, Olejnik. Wujek samo...
Spotkamy.
Bierz do duetu tego swojego, tego warkoczystego.
Zamknij pizdę.
Pizdy to ty masz między nogami.
A ty masz na mordzie, no. Ej, wyglądasz gorzej od ciosa, a to jest wyczyn,
Dobra, już zaraz. Spójrzcie sobie w oczy.
Ja nie widziałem
kurwa, nie? Wyglądasz gorzej od ciosa, a to jest już, kurwa, naprawdę, kurwa, wyczyn.
Dawaj, Jowko, kurwa.
Ale pozycja.
Nie, Dawaj, Jowko, na pełne. No jak, kurwa? Go każdy leje.
Zajeb mu! Zajeb mu!
Dobra.
Nie podpuszczaj.
Strach, bo mnie zwolnią, wykopią.
Dajczman, z kim ty myślisz?
Kasjo, mógłbym przerwać?
Proszę.
Z tym pachołkiem, nie chcę pisowskim, ale z tym grubasem Robalini face to face.
Dobrze. Proszę.
Robalini pokazuje formę!
Stańcie face to face. No chciałeś face to face, dawaj.
Face to face?
No stawaj. Stań. Stańcie tu, stań. Dawaj.
Równy z równym w końcu, nie?
To by była dobra walka. Dobra walka, nie?
To by było coś wyrównane.
Marek, nie daj się, w razie czego przyjdę i pomogę.
O! O!
Dobra, siadamy, panowie.
Ej, przestańcie się już, kurwa.
No największy tak naprawdę.
Myślisz, że z nim będzie najciężej, tak?
Myślę, że sobie z każdym tutaj poradzę.
Jest jakieś zjem, nie?
Z ulicy. Spoko.
Dzięki, siadamy.
Za ten brak szacunku będzie karany.
To Łukasz, jak ty myślisz, że z kim się spotkasz? W pierwszej z tej strony to takie podobna masa widzę. Tylko Łukasz trochę lepiej zbudowany.
Śmieciu jebany, jesteś rozjebany, czaisz? Kurwo.
A masz jakiś dowód, że wyzywałem cię, tylko tak mówisz? No to pokaż. No to pokaż. To pokaż, bo nigdy takiego czegoś nie zrobiłem, także jak wrzucisz, to fajnie. Wrzucisz to... Ale co ty odpierdalasz, kurwa? Nie wkurwiaj mnie! Co kurwa?
Dawaj, Robalini!
Myślisz, kurwa, że się boję ciebie, chłopie?
Musiał się włączyć, kurwa!
Dotknij mnie, kurwa, ja się nie będę z tobą bawił, chłopie.
No to dawaj, kurwa!
Palec w oko, palec w oko!
Co wypierdalaj, kurwa?
Zajebura maliny! Pokaż masz brzuchy!
Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze!
Napompowałeś się, kurwa, i co, i skaczesz, chłopie, co ty?
Pokaż masz brzuchy!
Będziesz, kurwa, z łapą do mnie wyskakiwał, co ty, kurwa, sobie myślisz? Toruńska patologia, kurwa.
Zamknij mordę, kurwa, już!
Ale, kurwa, mocno, ja pierdolę!
Długo!
Nie no, Robalini, kurwa, no przekonałeś mnie, no, bo to było w miarę tak na 30, no. No, okej.
A ty się, laleczka, kurwa, nie odzywaj mnie, nie wkurwiaj.
Dobra, ale no coś tam było.
Przed chwilą mi rękę, kurwa, podawałeś, teraz sztuczne coś potrafisz zrobić, to wypierdalaj, śmieciu jebany.
Ale jest coś, że... Ale co ty do mnie pierdolisz?
To jest fałszywe!
Śmieciem jesteś ty, ktoś to potwierdzi?
Zetnij, kurwa, te włoski i nie mów do mnie, będę, kurwa, z laleczką gadał.
Ale kurwa, ty kim jesteś, kurwa, co? Patolą jebaną czy kim?
Kurwa, chłopie, ty jesteś tak...
Plujesz się, kurwa, do niego, że jest patusem.
Ty jesteś taki głupi, kurwa, że TikToka nie potrafiłeś ustawić.
Zamknij mordę, ej, słuchaj faktów.
A ty
Musiałem ci pomagać TikToka ustawiać, kurwa, debilu jebany.
Słuchaj faktów. Plujesz się do niego, że jest patusem, a ty co, kurwa?
Idź TikToka się naucz ustaw, kurwa, chłopie.
No, jesteś, kurwa, wieśniakiem, no po prostu.
Musiałem ci pomóc TikToka ustawić, kurwa, TikToka nie mógł nastawić.
Nie, ale z czym? Że co, że się zapytałem coś, kurwa, ciebie?
No to kurwa, po co do mnie mówisz
Będziesz mi wypominać?
Ale
kolego, kolego,
Ty.
potrzebowałeś pomóc wtedy.
a teraz kurwa co?
Wykorzystałem, kurwa, to, że miałem ochotę coś wstawić i tyle, a ty to wypominasz, no jesteś, kurwa, zjebem, no.
No to po chuj do mnie piszesz, kurwa, a teraz się
Dobra, o TikTokach nie będziemy rozmawiać.
Ty, a ty też wpierdol dostaniesz.
przypruwasz, debilu jebany.
Robalini.
Wiesz?
Tak przerwałeś.
Nie, wiesz o tym, że jak się spotkamy w finale, to dostaniesz wpierdol też. Wiesz o tym.
Jaj.
To, że my tu
Ale
Możecie się
sobie siedzimy obok
nie całuj go!
całować,
Nie
siebie.
ale pasujecie do siebie.
całuj go!
Zamknij pysk, mówię mu, kurwa, prosto w ryj.
I sam zamknij śmieci pierdolony.
Umiesz spojrzeć, kurwa, prosto w oczy i powiedzieć, sądzisz...
Idź stąd, ci płyny jebany.
Tak? Co więcej powiesz?
Kamerzysta, co ty taki spokojny?
No ale sam się go bać, kurwa?
Dostaniesz wpierdol i tyle.
Jak mi zajebie, no to polecimy.
Nawet, kurwa, jak będziesz w finale, to i tak dostaniesz w pizdę.
I tak nie idziesz nie idziesz do finału.
A co mu powiedziałeś tak na ucho?
Co mu powiedziałem?
No dobra, kurwa, dobra.
Przestań marzyć!
Że sam się nie w
Przestań marzyć!
Czarna siła, tak?
porządku zachował.
Zamknij!
Że jak?
Zamknij te łapy.
Czarna siła, tak?
W porządku zachował.
A jak?
Pantera, tak? Dobra, weź, kurwa.
Dobra, panowie, ciszej.
Gepardzie, uspokój się.
Dobra.
Dobra, za dużo gadasz.
Ty też.
Dobra, cisza. Robalini, a ty myślisz, że dotrwasz do walki, jak ty już taki obity jesteś?
Ja obity?
No całą mordę masz obtartą.
Ja się zdziwiłem, że on jeszcze walczy.
Bity jesteś.
Myślałem, że już skończył walczyć.
Dobra, powoli kończymy ten panel. Ja...
Ale co kończymy? Kurwa, tutaj dopiero się rozkręca chyba, co?
Ja wam tylko powiem.
Jeszcze chwilę prosimy.
Ta, jeszcze chwilkę zostawimy.
No ale patrz, Olejnik nawet mordy nie otworzył, no kurwa.
Tak, jeszcze chwilkę, ja wam tylko powiem, że jak
Olejnik się blady zrobił, kurwa, i
Zamknij tą mordę,
coś...
chuj, leży.
Ej!
kurwa, bo się już podpiłeś, to od razu swojemu panu pokazujesz.
Leży, kurwa. Blady się zrobił
Kurwa,
Ale Olejnik już
i chuj.
zamknijcie te mordy, żeby to fajnie
dzisiaj dostałem za dużo.
Ciszej.
wyglądało, bo jak będziecie w pięciu, kurwa, krzyczeć, to nic nie będzie. Jóźwiaka jak coś wkręciłem z tym autem, <laughs> bo i tak był nudny. Dobra, kamerzysta.
Co chcesz ode mnie?
Parę słów do jakiegoś swojego najgroźniejszego rywala.
Najgroźniejszego?
Stąd, no.
Ale w sensie najgroźniejszy, no najgroźniejszy to jest Magical i...
Największego wroga.
Ale co ty pierdolisz, to czemu ze mną walki się bałeś jeden na jeden,
Magical i...
Olejnik, ty nie umiesz
chłopie?
Dobra, dobra, stul pizdę, Olejnik, mogę,
walczyć, zamknij łapie!
Bałeś się ze mną walki jeden na jeden, wybrałeś jakiś ogórków do
ale mogę się wypowiedzieć, zaraz się ty wypowiesz. Dobra, możesz uciszyć
Olejnik, weź się za
gladiatorów.
tego zjeba?
trening i później...
Cicho, Polak, cicho.
Czarny Polak.
Możesz uciszyć tego spierdola? Kurwa, bo to jest naprawdę jakiś
Ale jakiego
Daj.
niedorosły.
spierdola, ty, jak ja ci odpowiadam na twoje kurwa rzeczy, co ty gadasz?
Ale ja do ciebie w ogóle nie mówię!
Czemu nie?
Zapomnieliście o tego debila!
Kurwo jebana, co ty odpierdalasz? Zobaczymy się po konferencji.
Jebać,
Po konferencji, szybki sparring, co? Szybki sparring, co?
Dobra. Dobra, dobra. Ej, panowie. Panowie. Dobra. To są igrzyska gladiatorów.